Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA 14, 15 oraz 16. Zapraszam do fifashop.pl. Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Defi, witam was w troszkę nietypowym odcinku jak na mój kanał, bo w Squad Builderze, a bodajże nie było ich od FIFA 15, także witam was bardzo serdecznie w tym odcinku i mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie o tym, że jeśli chcielibyście więcej Squad Builderów w moim wykonaniu, nie zapomnijcie docenić tego odcinka łapką w górę. Także zacznijmy od tego, że ten skład kosztował zaledwie 38 900 coinsów, a biorąc pod uwagę to, że sam Ramirez kosztował 8100 i Sandro kosztował 7600, to naprawdę reszta tutaj wszystkich zawodników są naprawdę bardzo, bardzo tani. Także praktycznie każdy może sobie pozwolić na zbudowanie takiej jedenastki. Jeśli ktoś na przykład miałby mniej pieniędzy niż tutaj ja wyliczyłem, czyli te 38 900, może tutaj sobie mieli na przykład tego Aleksandro, który kosztuje te 7600, na przykład na Marcelo, który kosztuje 4 koła bodajże, Filipe Luisa, który kosztuje też coś koło 4 koła i na przykład Jeffersona, który kosztuje chyba 1500 albo tam 2000 coinsów. Także naprawdę tutaj mamy kilku zamienników tych droższych. Ramiresa, nie mam pomysłu, na kogo moglibyśmy wymienić, ale to wszystko i tak wygląda naprawdę bardzo ciekawie i to nie jest zbyt dużo, każdy praktycznie ma 40 tysięcy coinsów do wydania na nowy skład, tak? Więc zacznijmy od tego, że na bramce mamy Perina, który ma 188 cm wzrostu, tego ma 90 refleksji, co sprawia, że w tej FIFA on jest niesamowicie OP i naprawdę mówię wam, że to jest bardzo jasny punkt mojego zespołu, bo praktycznie każdy strzał z bliska, czy tam ogólnie większość strzałów broni, to jest naprawdę niesamowity bramkarz. Nie wiedziałem, że tak dobrze bronił, to jest pierwszy mój kontakt z tym bramkarzem i powiem wam, że naprawdę wszystko fajnie to wyglądało. Później na obronie ma prawej mamy tutaj Montoya, który ma 86 tempa, 76 obrony, 76 fizyki, high w ataku i powiem wam, że naprawdę bardzo dużo chłopak robi w ofensywie, bo nawet udało mu się zaliczyć asystę w moim klubie, jeśli tam się ładnie podłączył z jedną akcją, to zobaczycie później dokładnie, jak to wszystko wyglądało i to jest naprawdę bardzo fajna karta, jeśli ktoś na przykład chciałby mieć tutaj lepszego zawodnika, może tutaj włożyć powiedzmy Abatę. Później mam tutaj Caceresa, którego też można wymienić później na Chielliniego, 83 tempa, 86 obrony, 75 fizyki, ale jakoś dobrze gra mi się z zawodnikami, którzy po prostu są szybcy na środku obrony, na przykład tak jak ten Caceres. Później jest João Miranda, 76 tempa, 86 obrony, 80 fizyki. To jest troszkę taki bardziej fizyczny zawodnik i też naprawdę to jest taki fajny punkt zespołu, ten Caceres, widać, że tutaj ładnie można podgonić tutaj niektórych zawodników, którzy uciekają nam za plecy obrońców, a to Miranda to jest taki zawodnik, który może poprzepychać niektórych właśnie w defensywie. Później jest ten Aleksandro właśnie, 85 tempa, 80 obrony, 75 fizyki. Tak jak mówię, można go wymienić na kogoś innego, nawet udało mi się zaliczyć jedno trafienie w moim zespole, także naprawdę te boki obrony robią niesamowitą robotę, bo fajnie się podłączają z akcjami ofensywnymi. Następnie mamy Ramiresa, który ma 88 tempa i to jest taki zawodnik box to box.
przez to, że ma work rate na poziomie wysoka, wysoka. I to wygląda w taki sposób, że tych bocznych zawodników ustawiłem, czyli Nainggolana oraz Ramireza ustawiłem na standardowych ustawieniach, a Dembele ustawiłem, żeby zostawał z tyłu i powiem wam, że spisywał się naprawdę bardzo fajnie, bo jak widzicie, oboje tutaj Nainggolan i Ramirez mają work rate na poziomie wysoka, wysoka, co sprawia, że naprawdę stają się zawodnikami box to box, czyli latają od defensywy do głębokiej ofensywy i naprawdę bardzo fajnie mi to wychodzi. No tutaj, jak widzicie, Nainggolan strzelił jedną bramkę, zaliczył 5 asyst w 8 meczach, co jest naprawdę niesamowitym rezultatem. Później Ramirez zaliczył dwie asysty i wygląda to naprawdę też ciekawie. No do tego Dembele dołożył jedną bramkę i dwie asysty, co sprawia, że naprawdę ten środek pomocy wygląda bardzo ładnie. Na ataku mamy Bakaliego, który naprawdę bardzo fajne statystyki ma, 88 tempa, troszkę słabe strzały i podania, ale powiem wam, że w grze wygląda to troszkę lepiej. Jego dośrodkowania na pewno wyglądają dużo, dużo lepiej niż strzały, ale i tak to wygląda bardzo ciekawie. Średnia w ataku, niska w obronie, ta niska bardzo fajnie, bo przynajmniej nie będzie wracał, ale ta średnia troszkę słabo, dlatego ja mu ustawiłem, żeby wybiegał za plecy obrońców i prezentował się naprawdę niesamowicie. Do tego 4 gwiazdki słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek sprawiało, że ten zawodnik grał naprawdę bardzo fajnie. Później mam tutaj Bakambu, 4 gwiazdki słabszej nogi, 3 gwiazdki sztuczek, wysoka w ataku, co sprawia, że też będzie bardzo chętnie wysuwał się do ofensywy, średnia w obronie, co też będzie sprawiało, że będzie grał troszkę niżej niż ten Bakali, przynajmniej w moim składzie grał troszkę niżej, on tak bardziej cofał się po piłkę i rozgrywał, ale wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wszystko zostało poukładane i ten Bakambu bardzo fajnie wysuwał się też na akcję i jak się nie wysuwał, to po prostu dogrywał piłki do Bolasiego, który naprawdę jest niesamowitym punktem tego zespołu. W 8 meczach zaliczył 8 bramek, żadnych asyst, ale 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, wysoka w ataku, średnia w obronie. Też mu ustawiłem work rate, tak żeby po prostu latał do ofensywy za plecy obrońców i wyglądało to naprawdę niesamowicie. 88 tempa, 68 strzałów, 66 fizyki, 66 podań, przepraszam. I powiem wam, że jego strzały wyglądały troszkę lepiej niż tutaj tego Bakaliego, ale i tak ten skład prezentował się naprawdę bardzo ładnie, także polecam wam go zrobić. I teraz może przejdźmy do kilku spotkań, które rozegrałem, bo prawdę mówiąc miałem do rozegrania piątą ligę, którą postanowiłem wygrać, postanowiłem rozegrać całą i zobaczymy, jak mi to wyszło i skończyło się to tym, że ostatecznie też ją wygrałem. Za chwilkę zobaczycie, jak wyglądały wszystkie mecze w lidze piątej, także zaczynamy. Jak już wspominałem, moi drodzy, rozegramy tym składem całą ligę piątą aż do mistrzostwa ligi. To jest skład, który udało mi się ustalić, jeszcze muszę odnowić kontrakt Ramireza i postanowiłem nie komentować tego, nie dogrywać dźwięku do wszystkich bramek, bo to by było troszkę sztuczne i udawane, bo wiem, jak dana akcja się skończy, dlatego postanowiłem wrzucić wam jakiś fajny dla ucha, miły dla ucha podkład muzyczny, przy którym będziecie mogli się wychillować i popatrzeć, jakie składy moi przeciwnicy zbudowali i jak udało mi się rozgrywać wszystkie mecze tymi zawodnikami, także zapraszam do oglądania, a na koniec oczywiście podsumujemy całą tą jedenastkę.
Lumberjack Refix.
This is why I'm hot.
Bang.
Hold the phone. The lonely stoner, Mr. Solo Dolo. He's on the move, can't seem to shake the shade. Within his dreams, he sees the life he made. The pain is deep. A silent sleeper, you won't hear a peep peep. The girl he wants don't seem to want him to. It seems the feelings that she had her through, through.
Through, through.
'Cause day and night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. Day and night, day and night.
Bang.
The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. Day and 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 night.
Yeah.
It's like I woke up from a nightmare. It's like I woke up from a nightmare. It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you. And I ain't never going back there. If it's the last thing I'll ever do. But now it's R.I.P. Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghosts that you left behind here.
That you left behind.
R.I.P. You're dead to me. Riddle me this. When is it you decided to turn into a bitch? We used to be lower than down. Anybody that knew us would admit. Then you suddenly switch. Yeah, you suddenly switch. In all of my years, I never seen someone corrupted so quick. Lately, I'm feeling like I'm being haunted by all of these demons that I got inside of me. Deep in my arteries, don't even know the reason of pathology. Fuck it, I feel like I'm ready to blow up. I'm ready to blow up and call it a rap. Call it a
Jak pewnie zdążyliście zauważyć, ten zespół jest idealny pod kontrę i prawdę mówiąc jest kilka naprawdę elementów, które zachwycają, na przykład wybiegający napastnicy, dogrywający pomocnicy, lecz są też minusy. No niestety bardzo dużo bramek traci się i bardzo duże zagrożenie stwarzają rzuty rożne, bo mamy bardzo niskich zawodników, bardzo zwinnych, szybkich i tak dalej, ale niestety nie są zbyt dobrzy w powietrzu i to jest w sumie jeden wielki minus tego zespołu, ale tak czy inaczej mogę wam polecić ten zespół. 40 tysięcy to nie jest dużo, więc możecie go przetestować, sprawdzić, jak wam się będzie grał i wydaje mi się, że naprawdę to jest jedenastka godna polecania, więc dziękuję, do usłyszenia i cześć!
Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghosts that you left behind here.